Dzień dobry Państwu. Dziś chcemy się odnieść do projektu przedstawionego przez rząd PiS-u, mającego na celu pomoc niepełnosprawnym, a tak naprawdę mogącego spowodować pogorszenie sytuacji wielu osób niepełnosprawnych. Projektu, który budzi wielką i szeroką krytykę w środowiskach osób zajmujących się pomocą osobom z niepełnosprawnościami, ich rodzin, opiekunów. Projektu, który jest następstwem trwającego tutaj za naszymi plecami wielodniowego protestu. Protestu, który wynikał z zaniedbań i braku aktywności rządu. Przypomnijmy, że plotki na temat tego, że rząd PiS-u miał przedstawić jakiś program reformy systemu wsparcia osób z niepełnosprawnościami, krążą od lat. Projekt, który ja osobiście przedstawiłem, znoszący zakaz pracy dla opiekunów osób niepełnosprawnych, został odrzucony, bo zgłosiliśmy go jako poprawkę do ustawy w tym obszarze i z zapewnieniem, że PiS zgłosi sam swój projekt. To było ze 2 lata temu. Od tego czasu rząd nic nie robi. W momencie, kiedy był prezentowany tak zwany Polski Ład, zmieniony później na Nowy Ład i później korygowany, wycofywany, również krążyły legendy, że w Ministerstwie Pracy, Rodziny, Polityki Społecznej tam są przygotowywane specjalne rozwiązania. Te rozwiązania nie weszły do zaproponowanych później medialnie projektów tak zwanego Nowego Ładu czy Polskiego Ładu. Były zapowiedzi, kiedy był wyrok TK, że będzie program Za życiem i że będzie rozszerzana pomoc dla osób z niepełnosprawnościami. Nic takiego ostatecznie nie nastąpiło. I teraz po tych protestach rząd zapowiedział stworzenie nowego świadczenia wspierającego, które miałoby niejako rozszerzyć zakres pomocy. Tymczasem z wyliczeń, które przedstawiają osoby zaangażowane w pomaganie niepełnosprawnym, wynika, że dla wielu osób wejście w ten nowy system może oznaczać pogorszenie sytuacji finansowej, a nie jej poprawę. Bowiem korzystanie z nowego świadczenia wspierającego ma być uwarunkowane zrzeczeniem się wcześniejszych świadczeń, a jego wysokość ma być uzależniona od nowej wielopunktowej skali oceny, wzorowanej na hiszpańskiej skali oceny, z której, co ciekawe, Hiszpania właśnie w tym roku podobno się wycofuje. Skala ta budzi rozmaitą krytykę, ale przede wszystkim powstała na drugim końcu kontynentu europejskiego. My jesteśmy tu w Polsce i tutaj 8 lat miał rząd PiS-u na to, żeby w dialogu z ludźmi zajmującymi się tym tematem, także my organizowaliśmy tu w Sejmie konferencję z organizacjami pomagającymi rodzinom osób z niepełnosprawnościami, ich opiekunom, miał czas na to, żeby w dialogu wypracować jakieś rozsądne, racjonalne rozwiązania. Nie zrobił w tej sprawie nic, a w tej chwili z zaskoczenia przedstawia projekt, który jest nieuzgodniony i który, jeszcze raz to podkreślę, Wskazuje na to, że wiele osób może stracić, dlatego że na tym projekcie mogą zyskać tylko osoby, które w tej 100-punktowej skali zakwalifikują się powyżej 90. Wiele osób, które jeździ na wózku, nie jest samodzielne, nie potrafi i nie może przede wszystkim umyć się samodzielnie. Oddycha z jakimś dodatkową aparaturą. Nie może, krótko mówiąc, normalnie funkcjonować i pracować. Wedle tej skali nie zakwalifikuje się do tych najwyższych grup wsparcia, a jeżeli zakwalifikuje się poniżej, to to wsparcie, które wówczas mogliby otrzymać, będzie niższe niż to, które otrzymują obecnie i z powodu którego protestowali, bo nie jest ono wystarczające, żeby się utrzymać. To jest absurd. To jest absurd. To nie może w ten sposób wyglądać. Apelujemy także do mediów, żeby przestały wreszcie rezonować propagandę rządu PiS. Jeżeli rząd przedstawia jakieś projekty, to należy przedstawiać fakty na temat tych projektów, a nie wiecznie mu mielić zapowiedzi. Nie wiecznie powtarzać to, co mówią politycy obozu rządzącego. Trzeba sprawdzać, czy to, co oni mówią, jest prawdą, czy kłamstwem i przedstawiać opinii publicznej prawdę, weryfikować wypowiedzi polityków, nie wierzyć im, nie powtarzać. Żadne media, ani tak zwane publiczne, ani prywatne nie powinny być rezonatorami propagandy żadnych polityków. Jeżeli coś, co my tu powiemy na konferencji prasowej, będzie odbiegało od prawdy, także powinno zostać zweryfikowane i rzetelnie przedstawione. O to apelujemy, o taką postawę, żebyśmy nie dali jako Polacy rozgrywać się i że będziemy dzieleni na jakieś obozy i rząd będzie uprawiał propagandę na rzecz jednych kosztem drugich. Oddaję głos Julii Polakowskiej, Nowa Nadzieja.
Szanowni Państwo, faktycznie stosowanie tego systemu rodzi bardzo duże pole do obaw, czy faktycznie osoby najbardziej potrzebujące będą w stanie uzyskać największe wsparcie, które w tym momencie, w momencie właśnie jeżeli osoba niepełnosprawna zakwalifikuje się swoim wynikiem, czyli uzyska w tej skali wynik od 90 do 100 punktów, będzie wynosiło dwukrotność renty socjalnej, co w tym momencie wynosi dokładnie 2890 zł miesięcznie. Jeżeli wynik takiej osoby znajdzie się w skali pomiędzy 70 a 79 punktów, wówczas taki zasiłek będzie wynosił już tylko 50% renty socjalnej, czyli niewiele ponad 700 zł miesięcznie. Osoby wszystkie, które uzyskają wynik poniżej 70 punktów, takiego wsparcia nie otrzymają w ogóle. Dodatkowo ta ustawa dopuszcza w pewnym stopniu pracę opiekunów osób z niepełnosprawnością. Mówię w pewnym stopniu, bo oczywiście takiej pracy ustalono limit i ten limit wynosi w tym momencie sześciokrotność minimalnego wynagrodzenia, co proszę Państwa w skali roku takie wynagrodzenie to jest dokładnie 20 940 zł netto miesięcznie, rocznie. I miesięcznie to wynosi 1740 zł. To są małe pieniądze, to są pieniądze, za które te rodziny w dalszym stopniu nie będą w stanie funkcjonować. Naszym zdaniem, oczywiście uchylenie też takiego, przekroczenie takiego limitu zarobków pozbawi opiekuna osoby niepełnosprawnej możliwości pobierania czy świadczenia pielęgnacyjnego, czy specjalnego zasiłku, który jest dla niego przeznaczony. Naszym zdaniem jest to po prostu po raz kolejny źle napisana ustawa. Tą ustawę należałoby napisać od nowa, ale mamy również łatwiejsze rozwiązanie. Należałoby przyjąć ustawę, którą właśnie w 2021 roku proponowała Konfederacja, proponował ją poseł Krzysztof Bosak i ta ustawa całkowicie znosi zakaz pracy przez opiekunów osób niepełnosprawnych i w ogóle rozwiązuje ten problem. Dziękuję.
Tak, ja pozwolę sobie dodać w kontekście tego projektu, że ograniczenie prawa do pracy w państwie, w którym jakby z czegoś trzeba się utrzymać i w którym polityka społeczna nie daje środków na to utrzymanie wystarczających w relacji do kosztów, do inflacji, do kosztów opieki nad osobami z poważną niepełnosprawnością, to jest łamanie praw człowieka. Nie można zabronić komuś legalnie zarabiać. To powinno być już dawno orzeczone przez Trybunał Konstytucyjny jako niekonstytucyjne. Każdy z nas ma prawo zarabiać na swoje potrzeby. Jeżeli państwo chce dać komuś jakieś wsparcie, nie ma prawa pozbawiać kogoś prawa do zarabiania. Tak samo jak nie ma prawa pozbawiać kogoś prawa do głosowania czy do wyrażania swojej opinii. Nie ma takiego prawa, nie ma do tego żadnej podstawy. Filozofia stojąca za tymi przepisami, której bronią wszystkie partie, które dotychczas rządziły Polską, jest zupełnie fałszywa, bo jest to filozofia taka, że jak się da komuś pieniądze na opiekę nad osobą z niepełnosprawnościami, ale nie zakaże mu się pracowania, to ta osoba nie będzie się opiekować, a pieniądze weźmie i przeżre. No proszę państwa, to można rozwiązać w zupełnie inny sposób. Na przykład dać prawo tej osobie z niepełnosprawnością decydować, do kogo to świadczenie ma wpłynąć. Jeżeli nie będzie zadowolona z opieki, to wtedy zdecyduje, że to świadczenie ma wpłynąć do jakiegoś innego opiekuna, który będzie jego odbiorcą. A w tych czasach, kiedy praca zdalna była wręcz promowana przez rząd z powodu pandemii, i wiemy, że zarabiając przez internet można zarobić znacznie więcej, nie wychodząc z domu i łącząc to z obowiązkami domowymi. Utrzymywanie takiego zakazu, czy jego taka połowiczna, nawet nie połowiczna, tylko taka minimalna, nazwijmy to szczelinowa liberalizacja, to jest działanie pozorne ze strony rządu PiSu, który okazuje się rządem szkodliwym, anachronicznym, próbującym petryfikować zastane układy, zastany system, który jest po prostu patologiczny i powoduje krzywdę, bo wypycha wielu ludzi do szarej strefy. Ci ludzie muszą zarabiać na czarno, żeby zarobić na przykład na artykuły pierwszej potrzeby, także związane z utrzymaniem, opieką i pielęgnacją tych niepełnosprawnych, niezależnie czy to są dorośli, czy dzieci. To jest po prostu skandal, nie wolno nam tego tolerować. Pani minister, skoro nie jest w stanie żadnych rozsądnych przepisów wypracować, powinna się po prostu podać do dymisji, dać miejsce innym. Jej słaba pozycja polityczna w tym rządzie jest już legendarna. Wszyscy właściwie wiedzą, że jeżeli chce się coś załatwić w tym obszarze, to trzeba robić protesty, a nie rozmawiać z ministerstwem, bo po prostu to ministerstwo nic nie może. To się musi zmienić i po to jest Konfederacja, żeby takie rzeczy zaczęły się zmieniać. Czy mają Państwo jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to dziękujemy bardzo.